Dzisiaj mamy Kolejowa Straż Pożarna i Kolejowe Ratownictwo Techniczne. Kolejowa Straż Pożarna to normalne, tradycyjne barwy czerwone. Tutaj mamy Mazura, Spota i WZT, czyli czołgi, wozy zabezpieczenia technicznego, VT, wyprostowaci tank. Tutaj mamy Skanie z podnośnikiem, drabina i z koszem. Tutaj busika, tutaj jest drabina bez kosza, podnośnik hydrauliczny, wagon, cysterna i tu dwa kolejne wozy zabezpieczenia technicznego i wagon dla załogi. I tutaj ciągnie BR218, bo to jest lokomotywa zestawu startowego Straż Pożarna, a Gagarin ciągnie wagony kolejowego ratownictwa technicznego, czyli wagon techniczny i wagon platforma z WZT. Oba czołgi są zrobione na podstawie, znaczy oba wozy są zrobione na podstawie czołgu T-55, tylko tutaj mamy akurat produkcja, przeróbka czeska i tu przeróbka polska. Mamy VT-55A i WZT-2. Czyli mamy, tu jest plastikowy, to jest kartonowy z papieru. Dobra, no to polecimy sobie. Tak go tu bujać.
Jeszcze raz pokażę. VT55A i WZT2, czyli mamy czeski, porównanie czeski i polski, czeski, polski, ale na podwoziu tego samego czołgu, czyli w T55. I tutaj mamy też Mazura strażackiego, cysternę, spota, WZT. Akurat tutaj są w barwach strażackich, Straży Pożarnej. I tutaj też ten jest na podwoziu czołga T55, a ten na podwoziu czołga T72. Plastikowe modele wydawnictwa SDV czeskiego. Bardzo fajne wydawnictwo. Hashichi. Jeszcze jedno ujęcie. Kolega Sawek bardzo lubi te kolejowe ratownictwo techniczne.